Witam Was w moim królestwie na kanale Centrum Rowerowego. Dzisiaj zaprezentuję Wam największą w Polsce strefę kasków. Oferta sklepu to prawie 30 marek kasków zlokalizowanych na ponad 10 regałach pełnych asortymentu z każdej kategorii jazdy. Czy to do downhillu, czy do city, czy na szosę, czy do MTB. Praktycznie każdy sklep rowerowy ma kaski w swojej ofercie, ale powiedzcie mi, czy znajdziecie gdzieś taki sklep, w którym regał z kaskami do grawitacyjnych odmian kolarstwa ze szczęką zajmuje całą półkę, która ma ze 3 metry długości i 3 piętra na wysokość? Podobnie prezentuje się alejka kasków miejskich. Jest ich na tym regale kilkadziesiąt, łącznie z tym, że na końcu znajdziecie kaski specjalnie na e-bike z zintegrowaną szybą. Do trochę lżejszych odmian kolarstwa grawitacyjnego znajdziecie kaski enduro. Ta alejka to ponad 100 sztuk. To jest dopiero kozacki model. Dlaczego w ofercie jest aż tyle kasków? No bo zupełnie inny będzie kask na szosę, inny będzie kask dla kogoś, komu zależy na aerodynamice, inny będzie, jeżeli zależy nam na dobrej wentylacji, a jeszcze inny będzie do triatlonu. Poza tym gusta i poziomy cenowe tych kasków są różne. Niektórzy chcą się pokazać, wybierają kask za tysiaka, niektórym zależy na podwyższonym poziomie bezpieczeństwa i też sięgają po kaski z systemami MIPS lub Kinetic Core, w zależności od producenta. Te wszystkie kaski w wielu kolorach i w wielu rozmiarach znajdziecie tutaj od ręki, także można sobie łatwo je poprzymierzać, dopasować je też do okularów, jeżeli na przykład macie swój jakiś ulubiony model sportowy. Ewentualnie, jeżeli tutaj już na żywo zmierzycie sobie rozmiar, a będzie Wam brakowało koloru, to możecie taki kask potem domówić przez stronę online. W kolejnych alejkach znajdziecie pełen wybór kasków MTB, takich rekreacyjnych, uniwersalnych. Taki kask może mieć daszek, może mieć siatkę, może mieć z tyłu lampkę, zazwyczaj ma jakieś regulowane zapięcie. Jest tutaj dużo różnych kolorów i możliwości. Na naszym kanale też pojawił się lub za chwilę pojawi się materiał o tym, jak zmierzyć swój obwód głowy, jak dobrać swój rozmiar kasku, jak potem wybrać dla siebie model i jak prawidłowo taki kask potem nosić na głowie. Dużą zaletą wyboru wśród różnych producentów tutaj na miejscu jest to, że każdy producent ma swój generalnie kształt kasku i w zależności od tego, czy mamy bardziej głowę owalną czy okrągłą, możemy porównać różne modele w różnych rozmiarach i dobrać dla siebie taki, który optymalnie będzie nam się na tej głowie układał. W alei kasków topowych przeciętna cena to pewnie z 1000 zł. Tutaj od ręki znajdziecie takie modele jak czasowe kaski do triatlonu i jazdy time trial. Znajdziecie modele marki Nomen Omen Kask, które też ciężko na co dzień znaleźć na żywo w sklepie.
Te modele są w różnych rozmiarach i w różnych wersjach, czy to takich bardziej wentylowanych, czy takich bardziej zabudowanych, jak na przykład model Wasabi, który jest kaskiem bardziej aerodynamicznym. I tutaj można sobie właśnie takie kaski droższe, o na przykład też cały wybór jest z takiego szlagierowego kasku jak Abus Game Changer. Jest czarny, ale jest też czarny ze złotym. Złoty, a skromny, jak mówi powtarzany często suchar. Macie też wybór kasków Poka w takim również potężnym rozmiarze. Myślę, że to jest pewnie Z2XL. I te wszystkie kaski możecie tutaj na żywo zmierzyć. Niewiele jest sklepów rowerowych, które kaski po 1000 czy 1500 zł w pełnej rozmiarówce i kolorystyce mają w każdej chwili na półce. Także warto tutaj zajrzeć, jeżeli szukacie dla siebie takiego kasku z wyższej półki. No, to już chyba wszystko. Nie, jest jeszcze najbardziej kolorowy dział kasków dziecięcych. Do wyboru, do koloru. Wpadajcie, przymierzajcie, wybierajcie kaski dla siebie. Do zobaczenia!